Niestety dla graczy competitive w sezonie trzecim Epic Games zmniejszyło bardzo mocno pulę turniejów, które możemy rozegrać, a jest to głównie spowodowane przez małą ilość czasu, ponieważ mają oni dwutygodniową przerwę wakacyjną, która trwa od 30 czerwca do 14 lipca, a dzisiaj pokażę wam wszystkie turnieje, które możecie rozegrać, jak na nich awansować oraz jaki jest prize pool. I niestety w tym sezonie również Epic Games usunęli solo cash cupy, dlatego dla graczy, którzy lubią grać sami, nic się tutaj nie znajdzie, a zaczniemy sobie od mniej znaczących turniejów, takich jak Ranked Cupy czy OG Cupy. Są to turnieje w ogóle nieznaczące, dlatego nie będziemy o nich tutaj więcej rozmawiać. Teraz przejdziemy sobie do konsolowych turniejów, których co ciekawe w tym sezonie jest najwięcej, jeżeli nie liczymy FNCS-ów, na które trzeba mieć dywizję pierwszą, a w skład konsolowych turniejów wchodzą Console Victory Cash Cupy, których jest aż 6, gdzie top 500 robi quala do drugiej rundy, a za wina jest 200 dolarów, czyli po 100 na głowę. No jest to niestety turniej, którego trzeba konsolę, ale jeżeli macie taką opcję, to grajcie, a dodatkowo jest to duo, więc nie musicie szukać sobie trzeciego. Tutaj nie ma wymogu dywizyjnego, każdy może to zagrać, oczywiście wbijając odpowiednią rangę w Fortnite, aczkolwiek wystarczy wbić golda i już możemy grać praktycznie każdy turniej. Następnym konsolowym turniejem jest PlayStation Cup, który ma fajną pulę nagród za pierwsze miejsce za 7000 dolarów, a dokładnie 24 czerwca są openy, a już 26 czerwca finały, dlatego jeżeli masz konsolę, to polecam zagrać, bo można naprawdę wygrać fajne pieniądze. A teraz już przejdziemy sobie do graczy, którzy normalnie grają na komputerze. Tutaj niestety dla graczy z dywizji drugiej oraz trzeciej są tylko dwa turnieje i są to Divisional Cupy i tak, tylko dwa, dlatego jeżeli ktoś jest w trzeciej dywizji, musi w jednym, jak i w drugim awansować, żeby móc zagrać FNCS-y. No niestety ta przerwa zabiera nam opcję na większą ilość, no a gracze z dywizji drugiej mają aż dwie szanse, aby awansować do pierwszej. No i klasycznie z trzeciej do drugiej dywizji awansuje top 300, a z drugiej do pierwszej top 40. Jeżeli byście chcieli, żebym zrobił jakiś film, jak awansować do dywizji przed właśnie zaczęciem się turnieju, gdzie już pierwszy startuje 18 czerwca, to napiszcie w komentarzu, jeżeli nie jesteś w dywizji pierwszej, to twoja ilość turniejów się kończy, chociaż nie do końca, ponieważ w FNCS-ach mamy jeszcze Last Chance Qualifier i ta przerwa może zostać przez was wykorzystana, aby się do niego przygotować, jeżeli nie uda wam się oczywiście wbić dywizji pierwszej, no i może tam wam się uda, ale teraz przechodząc do graczy z dywizji pierwszej, mają oczywiście te dwie dywizje również oraz finały dodatkowe, ale również odbędzie się aż 6 Performance Cupów, co jest fajną liczbą, a już pierwszy startuje 10 czerwca, dlatego naprawdę szybko. No i już po tych wszystkich turniejach zostaną nam tylko FNCS-y, czyli klasycznie 2 dni play-inów, czyli tej fazy wstępnej, gdzie awansuje 99 triosów do grup i z każdej grupy po 10 triosów wychodzi do finałów. No i właśnie ten Last Chance Qualifier, który jest ostatnim turniejem w sezonie dla graczy Z dywizji drugiej oraz trzeciej. No i tak to wygląda, że ten sezon jest bardzo ubogi w turnieje, dlatego trzeba dużo praktykować, chociażby na customach, czy uczyć się lepszego fightowania, aby mieć szansę w następnych sezonach. Dlatego jeżeli chcecie zobaczyć, jak prawidłowo pikować i móc zdobywać przewagę praktycznie w każdej sytuacji nad swoim przeciwnikiem, to wbijajcie w ten film, który widzicie tutaj na ekranie.